Witam Państwa serdecznie. Czy wiecie, że nawet w obecnej chwili w organizmie wielu z nas mogą znajdować się pasożyty, które systematycznie niszczą układ pokarmowy, ale też cały nasz organizm, całe nasze zdrowie. I takie objawy, zaczynając od niestrawności, poprzez problemy na skórze, aż po choroby stawów, to może być obecność pasożytów, zatrucie organizmu ich metabolitami. Najbardziej niepokojące jest to, że wiele osób przez lata nie ma pojęcia, że pasożyty w organizmie są. Dlatego dziś skupimy się na objawach tych najczęściej występujących, żeby można było przeanalizować to, o czym będziemy dziś mówić i sprawdzić, ile z tych objawów może być akurat u Państwa. My się dziś skupimy na pięciu najczęściej spotykanych pasożytów, tych, które zamieszkują układ pokarmowy. Oczywiście będziemy mówić o takich pasożytach, które najczęściej są w Europie i między innymi w Polsce. Można do nich odnieść na przykład owsiki. To jest taki bardzo mały pasożyt, który zamieszkuje jelito grube i tam powoduje zniszczenie, wywołując stany zapalne. Między innymi zapalenie wyrostka. Mówi się, że aż piętnaście procent poważnych problemów z wyrostkiem to są przede wszystkim pasożyty. Natomiast ogólnie, jeżeli chodzi o owsiki, można nimi się zarazić przez brudne ręce i najczęściej zarażają się dzieci w przedszkolach, bawiąc się w piaskownicach, w szkołach, ale jeżeli dziecko ma owsiki, przynosi to do domu, no to nie dziwmy się, że dorośli też to będą mieli, bo owsik jest nazwany chorobą osób współmieszkających. Także jeżeli u dziecka wykryte pasożyty albo po prostu widzicie objawy, że on te owsiki ma, no to cała rodzina powinna po prostu się przeleczyć. Natomiast jakie to objawy, które możemy zaobserwować? Przede wszystkim to jest swędzenie w okolicy odbytu, bo samica wychodzi w nocy szczególnie przez odbyt i odkłada tam jaja. Dlatego swędzenie, pieczenie, zaczerwienienie w tej okolicy może być. Dodatkowo takie dzieci albo są niejadkami, albo bardzo często potrzebują słodyczy, jak ogólnie przy wielu pasożytach jest wzmożona chęć na słodkie, bo one się odżywiają cukrem. Natomiast też takie zmęczenie, apatia oraz nadpobudliwość ze względu na to, że bardzo mocno podrażniają układ nerwowy. Zakończenia nerwowe zarówno w samych jelitach, jak i ogólnie te metabolity, które się wchłaniają do krwiobiegu, zatruwają cały organizm, bardzo negatywnie wpływają na cały układ nerwowy i na mózg.
Owsiki mogą czasami też powodować bóle brzucha, ale też zgrzytanie zębami w nocy. Niektóre osoby mówią, że to nie jest związane z pasożytami. No jest i nawet badania naukowe są na ten temat, a przede wszystkim tak jest dlatego, że zarówno sam pasożyt, jak i właśnie te jego produkty przemiany materii bardzo mocno wpływają na to, że nie wchłaniają się nam potrzebne składniki odżywcze. Na przykład zaczyna brakować magnezu, zaczyna brakować witamin z grupy B, a to one wpływają na zdrowie układu nerwowego, na to, jak się skurczają też mięśnie. I właśnie, jeżeli jest niedobór tych pierwiastków, to występuje takie zgrzytanie zębami. Ja ogólnie o bruksizmie, o tym zgrzytaniu nagrałam cały filmik. Tam mówię nie tylko o tym, że pasożyty mogą być przyczyną tej dolegliwości, są też inne powody i jeżeli u Was ten problem występuje lub u kogoś bliskich, koniecznie obejrzyjcie nagranie, bo bruksizm może powodować bardzo poważne skutki. Natomiast jeżeli chodzi o pasożyty, kolejnym pasożytem niestety bardzo często spotykanym w Polsce jest lamblioza. Lamblia wywołuje tą chorobę. Zarazić się lamblią można przez brudną wodę, nieoczyszczoną dokładnie, na basenach, przez jakieś niemyte warzywa i owoce. Ona wywołuje podrażnienie i stany zapalne w układzie pokarmowym, ale w jelicie cienkim w odróżnieniu od owsików. Ona przywiera do śluzówki i uszkadza kosmki jelitowe, dlatego też powoduje bardzo mocne niedobory różnych składników odżywczych. Lamblia, kiedy pojawia się w organizmie, bardzo często wywołuje biegunki, takie śluzowe, tłuste i bardzo mocno cuchnące. I jednym z objawów jej długiej obecności w organizmie są różnego rodzaju nietolerancje pokarmowe, między innymi nietolerancja laktozy. Zwróćcie na to uwagę. Jeszcze jeden pasożyt to jest glista ludzka. W odróżnieniu od owsików, które są malutkie i mogą być zauważane w stolcu jako małe, białe, cienkie niteczki, które się ruszają, to akurat glizda jest bardzo dużym pasożytem. Dorasta trzydzieści pięć, nawet czasami czterdzieści pięć centymetrów. I ona potrafi penetrować śluzówkę w układzie pokarmowym. Te larwy glizdy, one mogą przenikać przez ściankę do krwiobiegu, dostają się do wątroby, dostają się do płuc, mogą tworzyć różnego rodzaju cysty. Z płuc też mogą przedostawać się później do jamy ustnej, do krtani i czasami, kiedy migruje ten pasożyt, człowiek odczuwa coś takie drapanie w gardle, albo rano taka chęć, <clears throat> coś tak tam drapie i coś tak chce się wykrztusić trochę. No i właśnie te Różne pasożyty później z powrotem połyka i tam one już w dorosłą postać przekształcają się w naszych jelitach. I tak sobie migrują po drodze, niszcząc i jelita, i naczynia krwionośne, i układ oddychania. Dlatego między innymi, jeżeli ktoś ma bardzo dużą infekcję glisty ludzkiej, to może mieć astmę oskrzelową, szczególnie dzieci małe, bardzo częste infekcje, ogólnie bardzo osłabioną odporność, często może mieć katary, zapadać na różnego rodzaju zapalenie migdałków, zapalenie zatok. Wydawałoby się, nie jest to związane, a jednak to właśnie pasożyty powodują, że człowiek czasami ze zwykłego przeziębienia po prostu nie może wyjść. Organizm nie ma siły, żeby nawet infekcję zwykłą zwalczyć. Kolejnymi objawami glistnicy są stany podgorączkowe, zaburzenia, jeżeli chodzi o stolec, może być biegunka na zmianę z zaparciami, a jeżeli problem występuje przewlekle i pasożyt dawno już jest w organizmie, zaburzył ten proces wchłaniania, no to bardzo często występuje także anemia z niedoboru żelaza lub witamin z grupy B, szczególnie B dwanaście. Jeszcze innym pasożytem jelitowym jest włosogłówka. Ona potrafi wwiercać się w śluzówkę, do środka naszej śluzówki wchodzić i dlatego stolce, które się pojawiają przy tym pasożycie, to najczęściej biegunki ze śluzem i z krwią. I też jest bardzo niebezpieczny pasożyt, bo potrafi wywołać wrzody, nadżerki, bardzo mocne stany zapalne w układzie pokarmowym. Dodatkowo człowiek wygląda na bardzo zmęczonego, ogólnie ma brak koncentracji, bladą skórę, blade wszystkie śluzówki. I tak samo jak każdy inny pasożyt, też odżywia się składnikami odżywczymi, które są przeznaczone dla nas. Po prostu te pasożyty u nas kradną witaminy i minerały. I jeszcze jedna choroba pasożytnicza to jest tasiemczyca, wywołana przez tasiemca, ogromnego pasożyta, które może być kilka metrów długości. I tu można też czasami człony tego pasożyta zauważyć w stolcu, także też warto obserwować. Natomiast jak każdy pasożyt, a jeszcze taki ogromny, on będzie wywoływał drastyczne niedobory składników odżywczych u osób, które dobrze się odżywiają, stosują suplementację, nadal będą niedobory występować. Oprócz tego ogromne bóle brzucha, stany zapalne w układzie pokarmowym, no i wszystkie konsekwencje, o których zwykle mówimy. Można ogólnie podsumować, że tych pasożytów nie jest tylko te pięć, jest ich znacznie więcej, ale wszystkie one, zobaczcie, powodują niedobory składników odżywczych, takie stany zapalne jak wrzodziejące zapalenie jelita grubego, różnego rodzaju sibo, I B S, mogą powodować, że nasza śluzówka staje się przepuszczalna. Jak ona jest przepuszczalna, to wszystkie toksyny wchłaniają się do krwiobiegu. I te, które dostają się z pożywieniem, i te, które nam pasożyty naprodukują. Dodatkowo pasożyty zmieniają nam florę bakteryjną. Zmieniają ją pod siebie, po prostu się urządzają w naszych jelitach. Dlatego zwykle one zabijają tą zdrową mikroflorę, natomiast w towarzystwie u nich się pojawiają bakterie chorobotwórcze, chorobotwórcze grzyby. Bardzo często oprócz zaburzonej flory bakteryjnej to jeszcze rozwija się grzybica pokarmowa u osób, które mają pasożyty. Ale oprócz tego, że są toksyny, które nas zatruwają, to pasożyt potrafi jeszcze niszczyć mechanicznie nasze śluzówki, nasze jelita. Zobaczcie, to co mówiłam. Jedni po prostu penetrują tą ściankę, wkręcają się, inne mają haki, przyssawki i przysysają się po prostu do naszej śluzówki, robiąc tam rany, niszcząc tą powłokę. Dlatego w stolcu się pojawia krew, dlatego pojawiają się takie wrzody i nadżerki, które później się nie goją, bo P H, środowisko wewnętrzne, pasożyty też zmieniają pod siebie, dlatego te śluzówki później goić się nie chcą. Także to wszystko ma ogromny wpływ później i na samopoczucie, i na zdrowie. Mało tego, te stany zapalne, które w układzie pokarmowym pojawiają się, no one też wywołują taką burzę cytokin. Te cytokiny prozapalne zaczynają się tworzyć nie tylko w jelitach, a w całym organizmie. I wiadomo już, że pasożyty przyczyniają się do chorób stawów, chorób degradacyjnych mózgu. Nieprzypadkowo mówi się, że jak ktoś ma pasożyty, ma bóle głowy, brak koncentracji, mgłę mózgową i tak dalej. Na pewno Państwo o tym słyszeliście. Natomiast też warto wiedzieć o tym, że pasożyty przyczyniają się do nowotworzenia. To znaczy bardzo często powstają guzy nowotworowe. I ze względu na to, że po prostu przewlekłe stany zapalne, i ze względu na to, że są toksyny, intoksykacja organizmu, ale są takie pasożyty na przykład jak przywry, czy to przywra jelitowa, czy wątrobowa, czy w pęcherzu moczowym, no to już potwierdzone fakty są i dowody naukowe na to, że takie pasożyty potrafią wywołać nowotwór. I pozbyć się choroby, nie usuwając przyczyny, nie ma możliwości. Dlatego najpierw trzeba dokonać odpowiedniej diagnostyki. Pierwszy etap diagnostyki to polega na bacznej obserwacji, co się dzieje z naszym ciałem. Po to dziś rozmawiamy o tych wszystkich objawach, żeby sobie przeanalizować. A to widzicie, bardziej nawet się skupiałam na tych objawach układu pokarmowego, ale nawet te przewlekłe bóle, przewlekłe stany zapalne, choroby autoimmunologiczne, przecież one też się biorą z tego, że w układzie pokarmowym nie ma porządku, że jest zaburzona flora, grzybica, bardzo często pasożyty ją właśnie spowodowały.
I jeżeli ktoś przez długi czas ma choroby autoimmunologiczne, stosuje nawet różne kuracje i nie widzi efektów, to tak naprawdę powinien się zacząć od właściwego oczyszczania i oczyścić jelita z pasożytów i oczyścić cały organizm od tych związków toksycznych, które pasożyty już naprodukowały, już nasz organizm zatruły. Następnie odbudować tą florę bakteryjną, żeby organizm po prostu wrócił do zdrowia. No ale jeżeli objawy nam wychodzą, widzimy, że coś nam się nie podoba, no to wtedy trzeba zrobić diagnostykę. Są sytuacje, kiedy pilnie trzeba się zwrócić do lekarza. I jeżeli ktoś mocno chudnie, bo pasożyty mogą to spowodować, jeżeli ktoś ma właśnie krew w stolcu albo takie cuchnące, mocne, chroniczne biegunki, jeżeli podwyższa się temperatura ciała lub występuje bardzo mocny ból brzucha, to koniecznie trzeba iść do lekarza i się przebadać. Ale wiadomo, że bardzo często jest tak, że te objawy są takie stłumione, bo one już dawno są i człowiek podejrzewa, że są te pasożyty. Można najpierw zrobić badania różnego rodzaju specjalistyczne testy i dopiero z wynikami już pójść do lekarza, żeby dobrał odpowiednie kuracje. Kuracje mogą być farmakologiczne, mogą być ziołowe. Jeżeli chodzi o terapie farmakologiczne, one czasami rzeczywiście są wskazane. To nie jest tak, że stosujemy tylko i wyłącznie naturalne środki, chociaż naturalne środki są genialne, między innymi zioła lecznicze, różnego rodzaju grzyby, tak jak na przykład kurki suszone albo nasiona, tak jak pestki dyni. O tym wszystkim na moim kanale znajdziecie bardzo dużo wideo. Ja na ten temat już mówiłam nieraz, także zobaczcie, tu jest cała playlista, wszystkie kuracje są opisane. Natomiast pamiętajcie, że czasami przy bardzo mocnej inwazji pasożytniczej zaczynamy od terapii farmakologicznej, które oczywiście musi przypisać lekarz, a w tym celu robimy badania. W tej, w obecnej chwili są dostępne różnego rodzaju testy. Trzeba robić badanie kału albo w specjalistycznych laboratoriach, nie w zwykłych, tylko tam, gdzie rzeczywiście na pasożyty bardzo dobrze nas sprawdzą. I czasami są takie testy całościowe, żeby zobaczyć całą grupę pasożytów. Można też robić badanie z krwi, natomiast badania z krwi mają z jednej strony no, bardziej dokładne niż badania z kału, ale z drugiej strony trzeba wiedzieć, czego szukamy, bo kiedy szukamy jakichś przeciwciał, to szukamy odpowiednich na konkretny rodzaj pasożyta. Dlatego jeszcze raz przeanalizujcie, jakie macie objawy, do którego pasożyta mniej więcej one pasują. Zróbcie sobie odpowiednie testy i później można będzie dobrać odpowiednią kurację. W swojej książce o detoksie, między innymi oczywiście, jakby tu nie powiedzieć, o tym, że trzeba organizm oczyścić z pasożytów. Jest cały rozdział poświęcony pasożytom, różnym rozdziałom, różnym rodzajom, jak je zbadać, jak robić prawidłowo oczyszczania z e, pasożytów, tak zwane odrobaczanie. Kiedy konieczne są leki farmakologiczne, a kiedy niekonieczne. No, także wszystkiego możecie się dowiedzieć zarówno z mojej książki, jak i z różnych wideo, które na kanale znajdziecie. Mam nadzieję, że będziecie uważnie siebie obserwować, nie będziecie to lekceważyć, bo jak widzicie, pasożyty to no, takie organizmy, które żyją naszym kosztem, kosztem naszego zdrowia. Do tego nie powinniśmy dopuszczać. Dziękuję Wam, kochani, za uwagę. Życzę dużo, dużo zdrowia i do zobaczenia w kolejnych nagraniach. Z Wami była Natalia Samarec. Do zobaczenia.